Senatorze. Teraz o zabranie głosu poproszę panią senator Agnieszkę Gorgoń-Komor.
Dziękuję bardzo. Szanowny Panie Marszałku, szanowne Panie i Panowie Senatorowie. Przysłuchuję się tej dyskusji. Jest mi niezwykle smutno jako nowej osobie, która zasiada w Izbie Wyższej, ponieważ dotyczy to dwóch bardzo niebagatelnych problemów, a mianowicie osób z niepełnosprawnościami i emerytur dla, i emerytów, których uposażenia są zbyt niskie, żeby starczyć na godziwe życie. I proszę Państwa, no, każdy, kto brał udział, czy w samorządzie, czy gdziekolwiek w konstruowaniu budżetu, wie, że budżet nie jest z gumy. Jeżeli jest tak dobrze, jak mój przedmówca powiedział, to chcę zapytać, dlaczego osoby, których problem dotyczy, mają tyle obaw, które są w tej ustawie zawarte. Tego nie rozumiem. Dwie godziny rozmawiamy na temat, skąd wziąć pieniądze, aby dać osobom z niepełnosprawnościami. Chcemy wziąć z funduszu, który, znaczy osobom dać trzynastą emeryturę, a więc spełnić obietnicę wyborczą. I chcemy zabrać osobom, które sobie wywalczyły przez protest w Sejmie te, to, to gwarantowane fundusze właśnie w tym w Funduszu Solidarnościowym. I proszę Państwa, im, prawo, im wszystko jest bardziej skomplikowane, tym więcej jest furtek do tego, żeby to wszystko nie spełnić tych swoich obietnic. Myślę, że legislacja i prawo powinno być na tyle proste, żeby jasno właśnie w budżecie zapewnić tym osobom, których problem dotyczy, jak dalej będziemy procedować. Oczywiście, jeżeli Państwo chcecie mnie czegoś nauczyć, to ja chętnie przyjmę w kwestii, kwestii procedowania tego punktu, natomiast myślę, że no w głosowaniu wyrazimy swój stosunek do tego, co zostało zawarte zarówno w poprawce, jak i w ustawce, w ustawie. Dziękuję.